Dzisiaj Bóg ma dla Ciebie bardzo specjalne przesłanie. W tak zabieganym świecie, pełnym obowiązków i wyzwań, łatwo jest poczuć się zagubionym lub przytłoczonym. Może stoisz w obliczu burzy emocjonalnej, finansowej lub duchowej i czujesz, że nie ma wyjścia. Ale jest nadzieja, a ta nadzieja jest w Chrystusie. Nie ignoruj dziś Słowa Bożego, ponieważ On pragnie przemówić bezpośrednio do Twojego serca. Ile razy znajdujemy się w sytuacjach, gdzie rozpacz i wątpliwości wydają się być jedynymi towarzyszami? W takich momentach często czujemy, że nikt nas nie rozumie lub że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane. Jednak Słowo Boże zapewnia nas, że On zawsze jest uważny, gotowy do wysłuchania i pomocy. Bez względu na to, jak ciężki jest bagaż, który nosisz, Bóg zna każdy szczegół Twojego życia i głęboko się o Ciebie troszczy. Poświęć przynajmniej siedem minut swojego czasu, aby wysłuchać słowa Jezusa. Czasami te kilka minut może być wszystkim, czego potrzebujemy, aby znaleźć nową perspektywę, światło na końcu tunelu. Świat oferuje wiele głosów i rad, ale nic nie równa się mądrości i miłości Boga. On ma moc przekształcić każdą sytuację i przynieść pokój najbardziej niespokojnemu sercu. Może czujesz, że walczysz samotnie, że nikt nie rozumie twojego bólu ani twoich wewnętrznych walk. To uczucie izolacji może być przytłaczające, ale dobra wiadomość jest taka, że nigdy nie jesteś sam. Bóg jest zawsze z tobą, gotowy ofiarować pocieszenie i wskazówki. On zna twoje zmagania, słabości i wątpliwości, a mimo to wybiera kochać cię bezwarunkowo. Słowo Boże jest żywe i skuteczne, zdolne do przyniesienia uzdrowienia i odnowy do najgłębiej zranionych obszarów naszego życia. Kiedy otwieramy się na słuchanie tego, co Bóg ma do powiedzenia, doświadczamy przemiany, która zaczyna się od wewnątrz. On oferuje nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, pokój, który nie zależy od okoliczności wokół nas, ale jest zakotwiczony w pewności Jego miłości i opieki. Pozwól sobie na to, aby dzisiejsze przesłanie dotknęło Twojego serca. Niech Słowo Boże wejdzie do Twojego serca i zmieni Twoją perspektywę.
Bez względu na to, jak ciemna może wydawać się sytuacja, zawsze jest nadzieja w Chrystusie. On jest światłem, które oświetla nasze drogi i mocnym fundamentem w czasach niepewności. W tym momencie otwórz swoje serce i przyjmij to słowo z wiarą i nadzieją. Bóg ma rozwiązanie dla każdego problemu, odpowiedź na każde pytanie i cel dla każdego życia. Poświęcając te minuty na słuchanie słowa Jezusa, robisz ważny krok w kierunku pokoju i pocieszenia, które tylko On może dać. Zaufaj Bogu i pozwól Mu, aby dziś odmienił Twoje życie. Synu, chcę, abyś na chwilę się zatrzymał i wsłuchał się w mój głos, ponieważ mam dla Ciebie specjalne objawienie. Wiem, że przechodzisz przez trudną sytuację, ale chcę, żebyś wiedział, że koniec jest blisko. Błogosławieństwo, na które tak długo czekasz, jest w drodze, nawet jeśli teraz nie możesz go zobaczyć. Wiedz, że jestem Twoim Bogiem. Nigdy Cię nie opuszczę, żadne z moich dzieci nie zostanie porzucone. Moment Twojej nagrody zbliża się. Jeśli w to wierzysz, powiedz ze mną, wierzę. Twoja wiara jest godna podziwu. Nawet gdy czułeś się słaby i kuszony do rezygnacji, pozostałeś silny, nie wpadając w pułapki wroga. Krok po kroku, dzień po dniu zbliżałeś się do mnie z cierpliwością i bez rozpaczy, a ja byłem u Twojego boku, pomagając w każdym wyzwaniu. Jesteś bliżej niż kiedykolwiek, by osiągnąć miejsce błogosławieństwa, którego pragniesz dla siebie i swojej rodziny. Miejsce pokoju, obfitości i odnowionej szczęśliwości. Nie rezygnuj z walki, bo ja, Twój Bóg, jestem tutaj, aby Cię błogosławić w tej chwili. Złe nawyki i uzależnienia, które Cię więżą, zostaną zgromione i wyrwane z Twojego serca. Wszystkie formy duchowego niewolnictwa, szkodliwe myśli, korzenie urazy i nienawiści zostaną usunięte mocą Ducha Świętego. Twoje życie zostanie przemienione w sposób nadnaturalny, a nawet Twoi wrogowie i rodzina będą zaskoczeni zmianami w Tobie. Zrozum, że Twoje dni walki i trosk nie są wieczne, ponieważ oddałeś swoje serce mi i przestrzegałeś moich przykazań. Ratuję Ciebie i Twoją rodzinę i cieszę się, widząc, że Twoja wiara pozostaje mocna we mnie. Uczysz się być cierpliwym i czekać na moją doskonałą wolę.
Miej wiarę we mnie, kiedy mówię, że dzisiaj naprawdę będziesz błogosławiony. To jest dzień Twojego zbawienia i wyzwolenia, moje dziecko. Wypowiedź teraz swoją wiarę we mnie, napisz wierzę. Prorokuj najlepsze dla swojego życia dzisiaj, odpędzając wroga, który próbuje ukraść Twoją radość i pokój. Pamiętaj zawsze, że codziennie przypominam Ci o mojej miłości do Ciebie. Jestem Twoim Ojcem i uwalniam Cię od wszelkiego zła. Nieustannie dzielę się z Tobą moją bezwarunkową miłością i stopniowo zaczynasz rozumieć, jak bardzo jesteś dla mnie cenny. W ostatnich miesiącach świadczyłeś o swojej wierze i wierności. Wiem, że w Twoim życiu wciąż są wielkie potrzeby i chcę, abyś wiedział, że to się tutaj nie kończy. Czasami Twoje dzieci mogą nie zwracać na Ciebie uwagi, kiedy mówisz o mnie, mogą być obojętne i nie chcieć słuchać. To trochę rani moje serce, ponieważ tęsknię za ich wiarą i uśmiechem. Pamiętam czasy, gdy byli mali i śpiewali hymny, przynosząc mi tyle radości. Jednak chcę, abyś zrozumiał, że mam plan dla ich życia i nie spocznę, dopóki wszyscy nie będą w doskonałej wierze. Aby te plany się spełniły, ty i twoje rodziny musicie być przede mną. Proszę, abyś mówił z nimi z miłością, nie osądzając ich ani nie krzycząc za ich błędy. Bądźcie ostrożni, ponieważ słowa mają moc być mieczami, powodując głębokie i nawet śmiertelne rany. Uczcie się ode mnie, ponieważ szukam tylko pokory serca. Nawet jeśli to wymaga wysiłku, zostaw na zewnątrz wszelką złość i frustrację. Tłumacz swojej rodzinie z miłością i cierpliwością, bo ja jestem samą miłością i cierpliwością. Oni są Twoją krwią i byliście narzędziami, aby otrzymali życie. Przyjdźcie do mojej obecności. Słuchajcie mojego słowa każdego dnia. Nawet jeśli na początku nie widzicie wyników, nie poddawajcie się. Kontynuujcie modlitwę nieustannie, nie tracąc serca, ponieważ cud nadejdzie. Twoi krewni zmienią swoje myślenie, wrócą, aby mnie szukać i wszyscy to zobaczą. Wtedy będziecie tryskać radością. Synu, chcę, żebyś wiedział, że moja obecność jest zawsze przy tobie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Jestem twoim schronieniem, twoją siłą i pociechą, kiedy czujesz się słaby. Pamiętaj, że moja łaska wystarcza ci. Dam ci siłę, której potrzebujesz, aby kontynuować, nawet kiedy wydaje się to niemożliwe.
Widzę Twoje łzy i znam udręki Twojego serca. Wiedz, że wycieram każdą Twoją łzę i przynoszę pokój Twojemu sercu. Nie czuj się opuszczony, ponieważ zawsze Cię pilnuję. Kiedy czujesz strach, pamiętaj, że jestem Twoim Bogiem i kontroluję wszystko. Nie pozwól, by niepokój opanował Twoje serce, lecz zaufaj mi w każdej sytuacji. Jestem Bogiem, który sprawia, że niemożliwe staje się możliwe. Złóż swoje troski na mnie, a ja się nimi zajmę. Nie pozwól, by wątpliwości i niepewność odebrały Ci wiarę. Jestem wierny moim obietnicom i spełniam wszystko, co mówię. Nie martw się o czas, bo ja kontroluję czas. Jestem Bogiem, który działa w odpowiednim czasie i we właściwym momencie. Kontynuuj mi zaufanie, czekając cierpliwie, bo najlepsze dopiero nadejdzie. Działam po cichu za kulisami, przygotowując wszystko dla Twojego dobra. Nawet kiedy nie rozumiesz moich dróg, zaufaj mojej miłości i mądrości. Wiem, co jest dla Ciebie najlepsze i przygotowuję najlepsze rzeczy dla Twojego życia. Nie zniechęcaj się wobec przeciwności, bo jestem z Tobą, aby Cię wzmocnić. Jestem Bogiem, który przemienia pustynię w źródła wody i sprawia, że życie kiełkuje tam, gdzie wydaje się, że nie ma nadziei. Zaufaj mi, idź naprzód, bo otwieram drogi tam, gdzie ich nie ma. Synu, kocham Cię miłością wieczną. Znam każdy szczegół Twojego życia i dbam o każdy jego aspekt. Jesteś dla mnie cenny i zawsze będę przy Tobie, niezależnie od tego, przez co przechodzisz. Jestem z Tobą, aby Ci pomóc i Cię wzmocnić. Zaufaj mi, bo jestem Twoim bezpiecznym schronieniem. Jestem Twoim Bogiem, opiekuję się Tobą. Uwierz we mnie, bo mam wspaniałe plany dla Twojego życia. Nadal szukaj mojej obecności, bo poprowadzę Cię i pokażę drogę, którą masz podążać. Kiedy poczujesz, że nie masz siły, aby dalej iść, pamiętaj, że moja łaska jest dla Ciebie wystarczająca. Dam Ci siłę, której potrzebujesz i będę Twoją niezmienną opoką. Zaufaj mi we wszystkim, a ja uczynię wielkie cuda w Twoim życiu. Nie martw się o przyszłość, bo mam kontrolę nad wszystkim. Znam plany, które mam dla Ciebie, plany dobrobytu, a nie zła. Zaufaj mi, powiedz mi wszystkie swoje troski. Zadbam o Ciebie i poprowadzę Cię najlepszą drogą.
Pamiętaj zawsze o mojej miłości do Ciebie. Jest ona bezwarunkowa i wieczna. Jestem przy Tobie w każdym momencie, pocieszam Cię i wzmacniam. Zaufaj mi, bo jestem Twoim Bogiem, troszczę się o Ciebie z całą moją miłością. Niech mój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże Twojego serca i umysłu we mnie. Odpocznij we mnie i zaufaj mojej nieustannej opiece. Kocham Cię, mój synu, jestem tu zawsze dla Ciebie. Amen. Jeśli przyjmujesz to słowo Boga w swoim życiu dziś, zostaw swoje amen w komentarzach. Niech Bóg Cię błogosławi. Jeśli podobała Ci się ta wiadomość, którą przekazuję Ci dzisiaj, polub nasz film, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać wiadomości, które mamy dla Ciebie. Nie zapomnij także udostępnić tego filmu osobie, która jest dla Ciebie wyjątkowa. Niech Bóg Was obficie błogosławi.